Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie, a dzisiaj poruszymy temat czołgów za obligacje, które są premkami na 8. poziomie. Dyski na razie zostawiamy w spokoju, później się za nie weźmiemy. Zróbmy sobie takie 4 polecane czołgi przeze mnie dla Was, żebyście mogli sobie komfortowo i przyjemnie grać. Nie wszystkie może będą idealne dla każdego, ale postaram się wyłapać jak najlepsze czołgi. Słuchajcie, w tym zestawieniu Senlaka nie będzie, ale oczywiście jeżeli szukacie czołgu lekkiego, to Senlak będzie idealnym wyborem. Z góry mówię, jest to tylko i wyłącznie taki myczek dla ludzi, którzy lubią grać czołgami lekkimi. L7 będą was ogrywały, ale L7 ogrywa tak naprawdę wszystko na 8. poziomie, a nawet niektóre dziewiątki, dziesiątki to też bez problemu. Dlatego Senlak spoko, bardzo przyjemny czołg. Nadrabiacie tam sobie uszkodzenia HE-kami, bo macie bardzo fajne działko do HE-ków, fajna penka, spoko alfa, więc możecie sobie popyrkać. Bulldog ma trochę lepszą, ale to wiecie, Bulldogiem się aż tak przyjemnie moim zdaniem nie gra jak Senlakiem. Przejdźmy sobie do tego, co jeszcze mógłbym wam polecić, nie pokazując tego w materiale. Dla niektórych osób być może T34-3 byłoby ok. Ja akurat nie jestem wielkim fanem, bo odstrasza mnie trochę w nim działo. Nie polecam jest szóstki, jest piątką, kurczę, Chryslerem bywa różnie. Chrysler na przykład jest bardzo spoko w momencie, kiedy rzuca ci same ósemki i możesz sobie pograć na sajdzika, ale jak ci rzuci dziewiątki, dziesiątki, to już nawet ci po wieży penują, więc tutaj jest problem. Więc jakie są alternatywy? No właśnie, Chrysler i być może T34-3 jest piątka będzie zbyt irytująca dla większości graczy. A te wszystkie czołgi, 4, które wam właśnie za moment pokażę, zaczniemy od T103. Chciałbym też się was zapytać, jakie czołgi wy byście może byli w stanie polecić innym w komentarzu, jeżeli macie takie swoje top 4 czołgów za obligacje 8 poziomów, które są zarabieczkami, to napiszcie proszę w komentarzu, ja też jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. No to nas rzuciło, panowie i panie. Oczywiście moje polecajki nie obędą się bez T103. Ja ten czołg lubię bardzo jako takiego budżetowego TDK. Moim zdaniem jest to fajna maszyna, nawet jak macie jakieś TDczki kupione, czy też zrobione za maratony, czy też z innych aktywności, czy też wydarzeń w World of Tanks. Ten czołg ma penę, bo 307 peny na APK, dobrze mówię? 307. To jest bardzo duża penetracja, jeżeli chodzi o gierkę. Te apeki w połączeniu z tą peną są po prostu genialne. Jeżeli chodzi o Alfę, 440 też nie jest źle. Na standardzie mamy tej peny 258 i strzelamy za tyle samo. Pociski latają, chociaż kurczę tak leniwie. Co do samej mobilności nie jest źle, ale kamuflażu ten czołg nie ma ni cholery, więc będziecie musieli pomyśleć sobie, jak tym grać. Czy strzelać, czy snajpić, czy może zagrać czasami bardziej aktywnie gdzieś tam jadąc na tak zwane heady. Popatrzcie na matchmaking. Nie wiem, czy uda mi się tutaj zrobić jakikolwiek wynik, ale się postaram. Tutaj będą pewnie gromy, co? Gromy, inne tedeki, no dużo takich czołgów, które mogą mi zrobić wpiernicz.
Ale zobaczymy. O, siema. No i zobaczcie, że ten czołg fajnie sobie z gromami radzi, tak? 310 penki, grom jest skontowany i tak, i tak łapie tę bombę. Bailando. Piękna sprawa. Strzelił, ok. Ja bym chyba podjechał. Słuchajcie, ja to chcę podjechać, nie ma na co czekać. Już tutaj widzę, że moi grają bardzo agresywnie. O Jezus Maria, no czemu we mnie? Czemu we mnie? Czemu nie w groma? Czemu nie w T34-3? Panowie, to mnie bolało. Mogę podjechać, nie? Tylko w sensie... <clears throat> Tego nie było. Udajemy, że tej pestki nie było, że sobie nie poleciała gdzieś tam cholera wie gdzie. Wypieramy takie rzeczy z podświadomości, żeby się nie denerwować, prawda? A nerwy w grze nikomu i niczemu nie służą. Zrobię mu miejsce, chociaż nie podoba mi się, że ja nie mogę robić uszkodzeń, tylko dlatego, że gość chce się wystawić, nie? No ale też gra tedekiem bez wieży, więc jemu jest cholernie ciężko grać w ten sposób. No i zobaczcie, to jest problem. Gram bez HP, dostałem dwie pestki na przejeździe i przyjemnie nie jest. Więc na tych szybkich wychyleniach muszę grać na wieży, żeby tylko mi po tym cyplu nie dali. Ale ogólnie ten cypel potrafi coś podingać. W sensie wieża, nie cypel, bo sam cypel nie dinga nic, tutaj wszystko wchodzi. I zobaczcie, no możecie spróbować właśnie grać w ten sposób takim czołgiem jak ten, czyli taką testotrójeczką. Wychylacie się, chowacie się, jak hatekiem trochę, ale nie oznacza, że tym się snajpić nie da, bo czasami nawet warto, a nawet trzeba tym czołgiem zagrać na dystans. Dlaczego? No słuchajcie, gracie w tier 10 matchmakingu? No to życzę wam powodzenia, że zagracie w ten sam sposób jak ja tutaj na S albo na IS-7. No nie ma opcji. Bomba. Bomba za bombą, 2900 zrobione. Dostajemy pech od Buraski, nic się nie dzieje, bo ciągle jesteśmy w grze. Więc tutaj nam się troszkę upiekło za wychylenie na tego gościa. A Bura gdzieś tam sobie jedzie. Nie trafił gromik, okej. Tamtej pechy już nie damy. O, o, o! Dostał traka, przez co nie trafiłem tej peski z wyprzedzeniem. No tutaj musicie brać wyprzedzenie. Macie 1000 prędkości lotu pocisku, więc łatwo nie jest, ale tego ziomeczka, no i pięknie. No i pięknie coś się udało wynieść. Słuchajcie, czy to jest super maszyna, najlepszy niszczyciel czołgów? No nie powiedziałbym. Czy da się tym bardzo komfortowo pograć i zarabiać kredyty? Pewko, że tak. Oczywiście, jeżeli macie Skorpiona, jeżeli macie te wszystkie metatanki tak zwane, tak, z tych ósemek, no to być może już takiej potrzeby nie będziecie mieć w tym momencie, żeby kupować sobie T103, ale jeżeli macie gołe konto i szukacie właśnie czegoś, co można zdobyć za darmo w cudzysłowie, to być może T103 złym wyborem nie będzie. Ej, Grom tutaj zjechał, nie? Ja też mogę? Sprawdzam.
Łatwiutko. Łatwiutko, łatwiutko. Nie wiem, czy jeszcze będziemy w stanie zrobić jakiekolwiek uszkodzenia. Tam jest gdzieś buraska, okej. No ten ziomeczek na IS-3 powinien sobie go stłamsić. To jeszcze nie jest wygrane, więc warto byłoby nie rozlewać swojego HP na prawo i lewo. No ale ten przejazd może mi kosztować wszystko, nie? Tam nic nie ma. Źle mierzę. Jest późno w nocy, a jestem chory, także przepraszam. Gdzie ja mierzyłem w ogóle? Jezus Maria. No widzicie. Dzisiaj się przeziębiłem niestety, bo byliśmy na takim obiadku i kurczę, postanowiliśmy październikowy dzień, no i zarobiliście, że to było... A nie, nie, nie dasz tego, nie dasz tego. Postanowiliśmy, słuchajcie, w październikowy dzień usiąść sobie na zewnątrz i czekać 40 parę minut na jedzenie, nie? To był głupi plan, naprawdę bardzo głupi. <laughs> Nie było to mądre. Nie w październiku, nie w taką pogodę. Jeszcze później spacer, więc się załatwiliśmy, no niestety. Dlatego uważajcie tam na siebie i ubierajcie się ciepło i nie spędzajcie zbyt dużo czasu na dworze na siedzeniu, jeżeli po prostu bardzo wieje, jest chłodno. Tutaj powinna jechać buraska. Czekać na niego, czy jechać? A, skasztaniłem to, no. Skasztaniłem to. Wieża się dość wolno obraca na tym czołgu, dlatego też to miejcie w głowie. Słuchajcie, czołg fajny, czołg przyjemny dla ludzi, którzy lubią mieć fajną penę, całkiem celne działo i też wykorzystać czołg do grania na blisko i na daleko. Trochę taki uniwersalny, chociaż nie jest idealny w żadnym z tych przypadków. To będziecie mieć ok maszynkę. Zrobiliśmy w tej grze odznakę pierwszej klasy, duży kaliber, mamy pierwsze miejsce, no tutaj drużynka też troszkę ukradła, wszyscy grali sensownie. Dlatego zastanówcie się nad T103, polecam gorąco, naprawdę nie będziecie na ten czołg raczej narzekać. Oto moi drodzy, pojedziemy sobie na lewo, zrobimy gierkę z omówieniem, nie pojedziemy na most, mostu już się nie gra. Jeżeli ktokolwiek wam powie, żeby jechać most w dzisiejszej mecie, to nie jest to dobre rozwiązanie. Pozycje zostały tam tak zmienione, że agresywne granie mostu w pierwsze tempo już nie ma większego sensu, bo będziecie w bardzo łatwy sposób wyjmowani i po prostu pójdziecie do garażu. No to my jedziemy sobie na lewo. Z jednej strony nie wiem, czy nie powinienem pojechać na prawo, ale dobra. A ten grom mnie przeraża, jak on zrobi crossa, wiecie o tym? Chciałem powiedzieć, że trzeba go wyeliminować, ale sam się wyeliminował takim zbyt nierozsądnym zagraniem. No to podejdziemy bliżej. Dlaczego nie powinniście robić takiego crossa? No powinniście zatrzymać się tutaj co najwyżej, nie?
Czy my chcemy jechać na bardzo, bardzo bliski kontakt? Tak. Wam pokażę od razu, czy ten czołg jest w stanie coś odbijać. No jest. No cholera jasna jest, ten Defender nieźle dinga. W porównaniu do niektórych tierów, nawet dziewiątych, to ta premka potrafi odbić. Oczywiście kadłubem. Oczywiście mówimy o kadłubie, bo słuchajcie, jeżeli będziecie próbować odbijać i grać tym na wieżę, to może się to dla was skończyć dość szokująco, bo ten czołg cholercia kadłubem odbija, wieżą już niekoniecznie, bo ma te właziki. Ojej, oj. Wychylimy się po niego, co? Zbierzemy jedną, nie, nawet nie trzeba było, dajemy drugą bombę. No tutaj te wymiany są proste, tak? Wyjeżdżamy, dajemy tubę, chowamy się, wyjeżdżamy, dajemy tubę, chowamy się i tak dalej. Powtórz, poćwicz. Kątowanko, od razu widzimy, że chłop chce strzelić do nas dwururki. Dlaczego? Dlatego, że chwilę mu zajęło. Tak, wymierzenie i tak dalej, i tak dalej, więc widzieliśmy, że chciał nam strzelić z tej dwurury. No to od razu kątujemy się frontalnie do niego, tutaj stajemy i możemy go pyrkać. No co, jak tam garaż? Trzymaj się, kumpel. Wjeżdżamy do środka, czy puszujemy bazę? Wydaje mi się, że push bazy w sumie nie będzie taki głupi, chociaż dojazd do środka byłby łatwiejszy. Boję się, że ta półka mnie sfarmi. No ale wciskam 3 razy R, modlę się, żeby coś złapać. Dlatego, co wy sądzicie o takim czołgu jak ten? Ale tak całkiem serio, co sądzicie o tym czołgu? Bo umówmy się, ta maszyna wyszła w 2019 roku. Czyli to już jest relikt przeszłości. Teoretycznie ten czołg, tak jak większość tych maszyn, które były tam w 2015 grane, nie powinien w ogóle jeździć po randomku. A moim zdaniem Defender na randomie radzi sobie całkiem spoko. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W 2015 roku wyszedł Defender, 9 lat temu. Mogłem powiedzieć 19, ale chyba powiedziałem 15, nieważne. W 2015 roku, coś tak około, właśnie Defender się na randomie pojawił na tych grach losowych.
Witam.
To daj mi chwilę, zmutuj się na chwilkę. I zaraz możemy zagrać dalej. Takie mam wrażenie, że to już dużo czasu minęło od wyjścia Defendera. Słuchajcie, no ja wam powiem tak. Moim zdaniem grywalny czołg na random nie jest to najlepszy ciężki czołg na random definitywnie. Ale to, ile ta maszyna jest w stanie naodbijać, jest totalnym hitem i absurdem.
Nie pamiętam, żeby którykolwiek mój chateczek dostępny, że tak powiem, za friko, był w stanie robić to, co robi ta maszyna. Działo obrzydliwe, dlatego ja uważam, że w większości gierek powinniście po prostu zainwestować w wentylację, w -9 i dosyłacz i uwierzcie mi, albo ewentualnie pograć ze stapką i uwierzcie mi, że będzie się wam grało całkiem nieźle. Nie wiem, gdzie jest bura. Czy ktoś widział buraskę? Halo, halo? Gdzie jest buraska? Halo, halo? Może siedzi gdzieś tutaj, no. Ale zobaczcie, bez żadnego problemu przejechaliśmy sobie na stronę przeciwnika, sfarmiliśmy, co było do sfarmienia. Elegancko, szefowo, topowo, łatwo i przyjemnie. Buraski nie ma, więc Defender sobie będzie radził. Defender sobie będzie radził na randomie. Pytanie brzmi, czy jesteście w stanie wytrzymać grając w ten sposób taką maszynką jak ta, czyli rozwalone działo. Ale penkę masz na goldzie? Masz. Na podstawie? Okej. Mamy 225, czyli też nie jest źle. Niektóre czołgi mają 245 na goldzie. Tutaj na podstawie mamy 225 i 270. 265 na goldzie. To czyli jest spoczko. Przeładowanie jest ok, bo mamy 440 alfy, więc też słyszałem takie opinie, że Defender to już jest gówno, o tym się nie da grać, bo coś tam. Nie jest. Moim zdaniem jest spoko. Do Buraski nie dojdziemy. GG. Koniec gierki. To jest też mega ciekawe, czyli czołg, który wyszedł 9 lat temu, ciągle jest grywalny na randomie i jest spoko na randomie. Więc jakie to musiało być mocne wcześniej, jak to wyszło? No cholera, jak ktoś grał, ten wie. Panowie, jedziemy z gwardzistą. Zastanawiałem się nad wrzuceniem tego czołgu i powiem wam szczerze, zagrałem nim jedną bitwę ostatnio, więc zagramy też drugą. Dlaczego gwardzista? Wydaje mi się, że ten czołg też jest dość mocno niedoceniany, a będzie mogło się wam lepiej grać tym czołgiem niż lorką w dzisiejszych czasach, bo nie jest tak duży, nie jest tak papierowy. Oczywiście ten czołg nie dynga nie wiadomo czego. Ale na swoim tierze coś tam odbić niekiedy potrafi. Nie, że zawsze, tylko niekiedy. Jedziemy, czy się zatrzymujesz? Bo ja nie wiem, ziomek. No to teraz to jest karamba. Ma całkiem zarąbistą alfę jak na czołg średni. Super. Jak na czołg średni super alfa. Fajne też jest to, że zobaczcie, ma w pełni obracalną wieżę. Tak, w pełni obracalna wieża będzie pomagać w wielu sytuacjach.
No to jest głupia pozycja dla mnie. Albo dla niego! Serio mówię, byłem zaskoczony, że gwardzista jest w stanie sobie radzić na randomkach tak fajnie i przyjemnie. Gorzej, jeżeli będziecie chcieli grać tym agresywnie na dychy. To wtedy jest karamba i radziłbym tego nie robić. Na dychy musicie grać drugą, trzecią linię z tym działem dokładnie. No bo na heady, na hedziki niestety pograć się po prostu szczerze nie da. No chyba że chcecie podjechać, zebrać dwie pestki, od dyszek trzy pestki i wylądować w garażu. Ale w pełni obracalna wieża robi robotę. Patrzcie, tuba, weszło, to weszło, to weszło, także spokojnie. Szkoda, że zniknął, bo już byśmy mieli ten damage pokazany, a tak to lipa. Co robi? <laughs> Nie mam pojęcia, co widlaczek robi, ale dostał Tubsona. Chyba na slajcik spotnął, nie? Tak mi się wydaje, że gdzieś Batchat tam nas spotuje. No nic. O proszę. Z widzem gramy w teamku. No jedziesz czy nie jedziesz? Dawaj. Dawaj, lewo, prawo, dawaj, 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 dawaj tym, no dawaj tym batem. Bo już mi cała flanka zaraz padnie. Ja tego nie będę mógł spotnąć. Wątpię, że Buraska będzie to spotować. Nie. Więc nie mam już dostępu do tych ziomeczków. No nie ma opcji. Słuchajcie, no najlepszą opcją byłoby teraz pojechać na Mordor, ale jak to zrobić? Chyba się nie da, co? A możemy zjechać? No to jest właśnie to. Brak dostępu do damage'a będzie bolało. Ale ta alfa, no mówię wam. Rzadko kiedy jesteście w stanie na takim poziomie złapać Magica, który ma tak zarąbistą alfę. Ja już tutaj chcę zjechać, jakby co. Dobra, skończymy gościa. Jedziemy po BZ, co? Też mi się tak wydaje, że powinniśmy po tę BZ-kę wjechać. Mamy Buraskę i Proga na plecach. Ale myślę, że zdążymy. Dobra, nieważne, BZ już nie ma. Przyjechał sobie Grom i go zone-shotował. Zarąbiście. Całkiem przyjemne to do grania. Nie wkurza, nie męczy. Może tu bić. Tylko no też chcielibyście mieć w co strzelać, nie? Bo jak nie będziecie mieć w co strzelać, to też uszkodzeń za dużo nie zrobicie. Ale wiemy, że daliśmy tego blinda w SU, więc zarąbiście. Nie możemy dać w skorpa, okej, no to jedziemy dalej. 3 razy R. Jazda. Cium. Co sądzicie o gwardziście? Tak całkiem serio. Bo mam wrażenie, że to nie jest popularny med. Jeżeli chodzi nawet o ten sklepik za obligacje, to też nie jest to popularny wybór graczy. Wydaje mi się, że ludzie częściej biorą... Wydaje mi się, kochani, że ludzie częściej biorą lorkę. Takie mam wrażenie. Lorka jest częstszym tutaj wyborem niż gwardzista. Takiej pechy to ja nie odbiję, nie ma opcji.
Myślałem, że on tutaj dostanie tubę, ale nikt do niego nie strzela, więc lipa. Może ktoś strzelić? Dzięki, chłopaki. Jeszcze jedna? Super. Jest spoko. Zrobiliśmy 3200, pomimo tego, że ciężko było nam się dorwać do dymka. W pierwszej rundzie, super. Zrobiliśmy chyba jeszcze blinda, więc fajna maszyna. Daje sobie radę w randomku i nie wiem niestety, jak się tym gra na FL-u, na frontline, na linii frontu, ale na randomku jest ok, jest ok. Tylko, no tak jak mówię, nie może wam przeszkadzać ta wieża usadzona z tyłu, bo to jest jego problem. Alfa super, Pena jest ok. No wszystko na tym czołgu działa, jeżeli nie martwi cię właśnie granie z tą wieżą z tyłu. Może być troszkę mułowaty, bez turbo, ale to już zależy od was, jakie moduły sobie tam weźmiecie. Zrobiliśmy 3,5. No nie jest źle, co? W takiej rundzie? Dla mnie bomba. Dobra, dawaj tego starego gnoma. On wyszedł równo z Defenderem i no moim zdaniem na poziomie Defendera nie jest. Ale jak ktoś lubi, to czemu nie? Można sobie pojeździć. Dzień dobry, Max. Dzień dobry, witam serdecznie. Defender coś dostał? Nie, nie, nie. Słuchajcie, jedziemy sobie od razu na bombę. Będziemy sobie grać górę tutaj. No bo gdzie indziej możemy zagrać. Nie ma na to szans. Zobaczymy, czy możemy sobie skontrować coś tutaj. Jeżeli nie, to będziemy trzymać ciągle tę górę. Ewentualnie wypuszujemy sobie tę flankę. No i to są takie cztery czołgi, które ja bym polecał, nie? T-103, Defender, Patriot, no i Gwardzista na dzisiejsze czasy. Ewentualnie substytut za Lorkę można zrobić, pewnie. Czy ten czołg za IS-5? No nie wiem, no jak masz Defendera, to bez sensu. Tutaj nic nie ma. No i co? Gdzie jest Pluton dwa razy Skoda T56? Pewnie tutaj. Zaraz będą wjazdowe robić. Nie pozdrawiam. Nie pozdrawiam. Chłopy mogą po mnie wjechać. Kliknąć mnie dwa razy lewym i ja jestem w garażu, a ja im zrobię 200 uszkodzeń. Jest, sa? <laughs> FCM. Jak ja tęsknię za FCM-em i za czasami, gdzie FCM był dobrym czołgiem. Uwierzcie mi. FCM kiedyś był meta dobrym czołgiem. Bardzo fajna maszynka. Ty dojechałem na miejsce, a tutaj pięciu gości już nie żyje. Aha. Dobra. Ciekawe bywają te gierki, przyznać muszę. Tylko gdzie ja mam sfarmić damage, ty? To jest dobre pytanie. Gdzie ja mam sfarmić damage? Oni tego puszować nie będą. Muszę chyba na carry wjechać, co? No muszę, zobaczcie, tutaj w ogóle nie ma dymka. Nie ma dostępu do damage. Tam jest jeszcze grom. Jezus Maria.
Piękna pecha. Jakby co, to uszkodzenia zostały zrobione. Wiecie co? Tutaj z tej bitewki to dużo nie będzie. Ziomeczek się cofnął, wszystko się cofnęło. Okej. No dobra. Musimy to zrobić. Nie podoba mi się wciul, ale muszę. Nawet dobry cross, nawet dobry cross. Teraz możemy po Kari? Chyba musimy, co? Z tego co widziałem, to Kari strzeliło. No to bomba, dosiad, lewy, prawy. Łatwiutko. Ej, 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 ty się na mnie nie wychylaj. Jak on mnie przebił? Po sajdzie? Ulala! Boli, boli. To bolało. Dobra, trzeba się stąd cofnąć. Ja tutaj nie mogę grać, nie mogę grać na tych dwóch gości, bo mnie rozniesie w trzy dupy mnie rozniesie. A ja nie lubię, widzowie, padać za 2000 uszkodzeń, to jedziemy sobie na górę, sfarmimy więcej, być może uszkodzeń na chateczkach. Okej, podjeżdżamy sobie tutaj już na krótko. No i ziomeczka wysłało do garażu, chciał zagrać agro, no i źle się to skończyło, co? To my spróbujemy też zagrać agresywnie, ale wiecie co? Chyba powinienem użyć HP jak Tigera Proto, co? Ja niestety nie mam tyle hapsów, żeby móc sobie tankować. No to sobie podjeżdżamy i klikamy lewym. Dwie pechy mu dam? No pewnie, że mu dam dwie pechy. Nawet można byłoby więcej spróbować, tylko trochę mnie martwi to, że on może się nagle wychylić i dać mi tubę, nie? Co on robi? Co zrobił mu jak Tiger? Okej. No jakbym mu nie pomógł, to by zginął. Jakbym mu nie pomógł, to by zginął. No nie, to było trochę takie szaleńcze jolo, ale się udało. Więc wydaje mi się, że ten patriocik teraz, no kurde, no jak nie ma tych dziesiątych tierów, to patriocik sobie radzi i to nieźle. Pytanie brzmi, czy na tyle, żeby zapewnić tutaj łatwą i przyjemną farmę ludziom, nie? To jest pytanie, to już sami musicie sobie na to odpowiedzieć. Ja powiem tak. Ciągle spoko maszyna, ale ma ten sam problem, czyli brak uszkodzeń na strzał na tym czołgu. Jest fajny, jest w miarę szybki. Wszystko na tym czołgu działa, oprócz tego, że robi małe uszkodzenia na strzał.
I to momentami może boleć i to momentami będzie was gubić. Już myślałem, że nie polosuję. <laughs> Już myślałem, że nie polosuję, będę musiał go na dwa strzały dobić. Ale 2900 zrobiliśmy, jeszcze groma gdzieś tutaj mamy do złapania. No to jedziemy sobie po groma. Nie wiem, czy go złapiemy. Chłop już może być tutaj, chłop już może być na naszej bazie. No bo dawno temu spota miał, więc jazda. Czy chcemy to kapować? Ja to bym wolał pojechać i go szukać, wiecie? Tym bardziej, że... A, dobra. 41 HP. Patriot ok, ale wydaje mi się, że Defender, Gwardzista czy 103 będą po prostu od niego lepsze. No cóż.